Więc dzień dobry, dzień dobry, a raczej dobry wieczór. Witam Państwa w drugiej części filmu dotyczącego odgrzybiania klimatyzacji Seata Leona. Jak widzicie Państwo, mamy tutaj podłączony, muszę to niestety wyjąć, o, Noco. Cały czas utrzymujemy akumulator w napięciu i w pierwszej części filmu widzieliście Państwo, jak pracowałem tak naprawdę w stanowisku takim zewnętrznym. Również dobrze można to robić na halach, na różnego rodzaju pomieszczeniach. Wtedy wykorzystujemy różnego rodzaju ładowarki, dobre, markowe, tego typu jak Noco. Polecam Wam w tej chwili Noco Genius G15000. Ono Wam tak samo zrobi robotę. Wykorzystujemy jako zasilacze i możemy pracować wtedy bez uruchamiania silnika, jak najbardziej. Oczywiście ważne są tutaj warunki atmosferyczne. W momencie, kiedy mamy wyższe temperatury na dworzu lub na hali, no niestety trzeba pracować na hali, gdzie pomieszczenia są klimatyzowane lub temperatury są niskie, lub ewentualnie ozonować auta na zewnątrz z uruchomioną klimatyzacją, tak, ale przed zabiegiem czyszczenia parowników. Jak tutaj widzicie, ja mam już wszystkie kanały przedmuchane, tak jak mówię, pomierzone miernikiem stężenia ozonu. Wyniosłem go w tej chwili, mam 000, także norma, wszystko jest w normie. Jak widzicie, mam wszystko uszykowane. I patrząc tutaj na podłogę, widzicie dwie lance. Wykorzystam do tego jedną z metod, a metod jest kilka, mianowicie czyszczenia parownika za pomocą polskiego producenta od firmy MC Polska. Produktu, który ma normy długoterminowe. Jak widzicie, tutaj mam dwie lance. Ja sobie przymierzyłem, mam krótszą i dłuższą ze stali inoksowej, które można sobie modyfikować i wyginać wedle własnych potrzeb. Lanca krótsza ma 6 otworków. Tak, to te otworki, którymi wycieka płyn dezynfekcyjny, bakteriobójczy, grzybobójczy, prądkobójczy, sporobójczy, wirusobójczy, pleśniobójczy i wiele, wiele, wiele innych. Przetestowany, przebadany, pełne normy długoterminowe. Jak widzicie, mam wprowadzoną tutaj również lancę endoskopu. Środek urubiony w butelce, właściwie to w zbiorniku. Pistolety niemieckie firma używa, równoznaczne z firmą SATA. Są to niemieckie producenty MAFA, niemieckiego producenta MAFA. Pistolety, jak widzicie, tutaj jest napisane, bardzo dobre. No i co mamy? Słuchajcie, uruchomię sobie dla Was endoskop.
Jak widzicie, ten endoskop się uruchamia. Mamy tutaj parownik, ja przybliżę, widzicie go. I to, co ja zrobiłem, zaraz wezmę telefon w rękę i Wam pokażę, bo inaczej się tego nie da pokazać. Przymierzyłem sobie długości lanc, taka, żeby mi wygodnie wchodziły. Ja tutaj zastosuję tą dłuższą lancę z 8 otworami i przy ciśnieniu 8 bar i temperaturze środka nie przekraczającej 22 stopni podam go fizycznie na parownik za pomocą, że tak powiem, podglądu na monitorze endoskopu i będę widział, w jaki sposób mi to czyści. Dodatkowo 8 bar daje mi to, że ta skuteczność tego czyszczenia jest naprawdę duża. Jak widzicie, tutaj pokazuję Wam podłogę, tam mam podłożoną szmatkę. Będzie to nam wszystko ociekać, zobaczymy, co nam wycieknie. Parownik nie jest brudny, bo ja go robiłem 2 lata temu, więc siłą rzeczy nie jest bardzo brudny. Natomiast tutaj ewidentnie jest bardzo duży smród. Nie wiem, czy jednokrotne napsiukanie tej chemii wystarczy. Myślę, że tak, bo później to zamgłowię. Już mam wyozonowane. To widzieliście w pierwszej części. I po półgodzinnym tak naprawdę wietrzeniu, niespełna pół godziny, bo tam chwilę się zagadałem, przechodzę do drugiego etapu. W tym drugim etapie no już niestety będzie nam potrzebna maska, więc będziecie mnie słyszeć trochę gorzej, ale pokażę Wam jeszcze, zanim maskę założę, wezmę telefon w rękę, jak ja sobie dobrałem lance i właśnie w Seatach, Skodach, Wagach, Audi jest dość fajnie, tylko tu naprzemiennie stosuję raz krótszą, raz dłuższą lancę. Fajnie, że producent robi dwie takie. W tej chwili jeszcze będą inne. Już widziałem prototypy miedzianych lanc. Też bardzo fajnie, można sobie nimi pracować, troszeczkę je inaczej tam modyfikować pod swoje podglądy. Podglądy, to znaczy podgląd na właśnie endoskopię i użyteczność pod własne potrzeby lub zastosowania do danego modelu auta. Dobra, biorę telefon w rękę, zatrzymuję i zobaczycie, jak to wygląda. Rozłączył mi się telefon, ale nie szkodzi, złożę to. Jak widzicie, mamy tą lancę, otworki, tu mamy wprowadzoną lancę endoskopową, żeby nie było. Ja również wprowadzę sobie tutaj, żebyście nie powiedzieli na żywo, lancę sobie od zestawu do czyszczenia klimatyzacji. Przepraszam za chwilowe zawieszenie. No i zobaczcie sobie, ja będę delikatnie tą lancę wsuwał. Zaraz ją powinniście zobaczyć. O, tu mamy, uciekła mi trochę. I zobaczcie, postaram się to tak odchylić. Nie wiem, czy to mi się uda.
Tutaj będę wsuwał. Nie uda mi się. Tu mam w każdym bądź razie, pracuję ręką. I jak ręką pracuję, zobaczcie, ruszam nawet tą lancą, zobaczcie sobie. Ruszam tą lancą tu. Za chwilę ruszam ręką, lanca znowu. I o co chodzi z tymi lancami? Tutaj tą długość dobrałem sobie tak, żeby ona mi doszła do końcowej krawędzi parownika. I zobaczcie, ona mi się prawie cała wsuwa. I tu mam lekkie pole manewru. O, cała mi się prawie wsunęła. Teraz ją wysunę, jaka jest długa. Także taka to jest przestrzeń tego kanału. Zaczyna się mniej więcej odtąd i ciągnie się tutaj aż pod spód i tu mamy ten parownik, dlatego tą długą. Dobra, napsiukuję i wyjmiemy sobie później komisyjnie szmatkę, zobaczymy, co nam wyleci. No dobrze, słuchajcie, środek nam tu czynnie pracuje. Żebyście sobie widzieli te bąbelki, które tutaj są. To jest właśnie praca środka. Ja to przesunę w tej chwili. Maska mi trochę przeszkadza. Przerwałem proces. Podświetlę to Wam. Mamy 100% podświetlenie. Teraz powiększmy sobie. O, i widzimy sobie po prostu, jak nam to wszystko pracuje na lamelach. Te bąbelki, o właśnie tutaj. Teraz zmniejszę, może będzie je dość fajnie widać. O, teraz je jest naprawdę fajnie widać, te bąble tutaj. Postaram się to delikatnie zbliżyć, widzicie? Jak to fajnie, jaki bąbel duży, jak fajnie pracuje. Spójrzmy sobie na dół na tacę ociekową. Tu mamy tą chemię właśnie w formie takiej piany. I to nam bardzo, ale to bardzo fajnie pracuje. Cały parownik od góry do dołu, boki, wszystko mamy umyte. Ekran mi się rozjeżdża ze względu na to, że dotknąłem czegoś mokrego. W każdym bądź razie naprawdę bardzo fajnie środek pracuje. Zobaczcie sobie jeszcze na dole. Tu mamy tą pianę, ten syf, który nam spływa. Nie wiem, czy trafiłem ze szmatką. O, ścieka nam tak, że będziemy widzieć, co nam generalnie z tego wycieknie. Nie trafiłem do końca tą szmatą tam częściowo. Postaram się to przesunąć. <laughs> Tego syfu już takiego nie będzie, ale tu widać nawet na tej pianie, że ta piana nie jest do końca czysta. Ten syf nam tutaj ścieka. Także ta piana bardzo fajnie pracuje. Większość serwisów ASO jest przyzwyczajona do środków na bazie alkoholu, które się tak nie pienią i to jest z jednej strony zaleta, ponieważ im się lepiej pracuje, napsiukają i koniec, i produkt szybko odparowuje. Natomiast wadą tych środków jest to, że produkt czynnie nie pracuje, nie odrywa tego brudu, syfu z tych lameli i tu jest bardzo duży problem. Dobra, dopsiukuję drugi raz, podsunę tą szmatkę i zobaczymy, co nam wyleciało.
No dobrze, moi mili, no niestety rozłączyłem znowu, nie da się tego inaczej pokazać, jak z ręki, właśnie w ten sposób. Zobaczcie sobie, jak ten środek pracuje. Wszystko tutaj będziecie mieli za chwilę widoczne, podświetlę Wam to, 100% podświetlenia. Mamy godzinę, zobaczcie, którą datę nam pokazuje. Wchodzimy sobie, widać od góry, jak nam to pracuje. Jedziemy sobie w dół tacy ociekowej, tam widać prześwity tych bombli, to już Wam pokazywałem wcześniej. Wjeżdżam dalej, jeszcze dalej, do samego końca. Widać, jak ten środek pracuje. Patrzcie sobie, taca ociekowa, wszystko. Tu mamy jeszcze syf na dole, za chwilę się go pozbędę też stąd i temat będziemy mieli załatwiony. Mamy jakiś montażowy uchwyt tutaj widzę i nie ma najmniejszego problemu. Także to przy tacy ociekowej jest naprawdę nieźle. Tutaj mamy właśnie tą montażówkę. Jakąś widać, tu jest jakiś plastik. Mamy trochę syfu i właśnie doleję środka i się tego pozbędę. A jeszcze zobaczmy sobie, co ścieka. Także pół litra by wystarczyło, natomiast ja w formie weryfikacji tego wszystkiego, o, to nam jeszcze ścieka, to widać. Podsunąłem tą szmatę, później Wam pokażę, co z tego wyszło, a ja w formie weryfikacji jeszcze wezmę i wywalę ten syf z tego parownika, tam chyba, że jest to na tyle wżarte, że już się z tym nic nie da zrobić, chociaż pełne spektrum działania jest, ale no nie mamy wpływu na pewne tematy, a wybielanie tego nie ma sensu, ponieważ możemy zbyt mocnej chemii użyć i po prostu przeżre nam tą cynkową strukturę tego parownika, a ja tego bym nie chciał, dlatego doleję trochę chemii, dopsiukam to tutaj, postaram się pod dużo większym ciśnieniem, około 10 barów, i jak ma puścić, to puści, bo środek też czynnie działa, jak nie puści, to zostawię, bo jest to korozyjna sprawa, gdzieś coś się wżarło, przebarwiło lekko, natomiast ta jedna lamela wzdłuż, czy tam dwie, trzy, już nie robi takiego problemu, ponieważ nie będzie czuć żadnego zapachu, a wszystko, co się znajdowało, zostanie i tak generalnie zabite i nie ma z tym większego problemu. Dobrze, więc słuchajcie, środek mamy zaaplikowany, to było mniej więcej tutaj w tym rejonie, gdzie palec. Ja jeszcze deczko tutaj troszeczkę widzę, powiększmy to sobie, zobaczmy, co to z tego jest. O, Piana pięknie pracuje i co miało nam przelecieć, to nam przeleciało. Nic tu więcej z tym nie zrobimy. Jak to wygląda. Miało ciężko Wam to pokazać. No ale większość została wyczyszczona, umyta. Kawałek zostało, ale tu nie ma żadnego syfu, zresztą to widać na tacy ociekowej. Tutaj tylko i wyłącznie zostało te przebarwienie, o tutaj w tym miejscu i tam kawałeczek, a reszta jest czysta, ale środek czynnie pracuje, naprawdę zostawiam, nic tu się nie dzieje. Wyciągam dla Was szmatę komisyjnie i zobaczycie, ile syfu wypłynęło, czy wypłynęło, czy nie wypłynęło. Słuchajcie, sięgnąłem ją, zdjąłem rękawiczki, bo będę miał ciężko Wam pokazać. Zobaczmy. No, widać, coś tutaj powypływało. Widać syf, jak pościekał tutaj. Tu coś wyleciało. A to może być z ociekowej tacy, z rurek i tak dalej. Jakieś paprochy i inne rzeczy. Ogólnie nie jest źle. O, tu trochę, bo to się wszystko popodwijało, ja to popoprawiałem. Także jak widać, jest tego trochę. To nam jeszcze skapuje z tego, co mi się wydaje. Tam widać trochę tego syfu. To wszystko nam kapie. No ale efekt będzie bardzo dobry. Dobra, zostawiamy tak na pół godziny. Składamy, zakładamy filtr, wietrzymy i temat mamy zakończony. Także aby się dostać do parownika filtra kabinowego i tak dalej, pod spodem macie taką tutaj zaślepkę, przesuwacie ją sobie w tą stronę na dół z filtrem kabinowym i za pomocą takich lanc sobie wchodzicie. Można jeszcze użyć środków tak zwanych nanotechnologicznych, to też Wam kiedyś pokażę, które przyspieszają proces, ale tego typu stosowanie środków można robić moim zdaniem, to jest moje zdanie, czego Was pewno nie będą tak robić, za pomocą właśnie tych środków z nanosrebrem, tego typu właśnie parownikach i przy regularnej wymianie filtrów kabinowych. Dobra, materiał trochę długi, ale Seata Leona macie też zrobionego, pokazanego, jak to robić sobie, jak do tego dochodzić. Także jeżeli film się podobał, materiały się Wam podobają, Seat Leon, żeby nie było dieselek, nie wiem który rok, nie ma to dla mnie większego znaczenia.
Mamy wydmuchane, przedmuchane, wyozonowane, zrobione. Czekam pół godziny. Cały proces zajmuje niespełna 2 godziny. I jeżeli chcecie sobie wprowadzić taką usługę do, że tak powiem, studia detailingowego, czy do warsztatu z kosmetyką samochodową, a może chcecie się tym zajmować, naprawdę w 2 godziny jesteście w stanie zrobić sobie samochód lub dla klienta. Ja robię to moją metodą hybrydową trochę dłużej. Ta metoda jest troszeczkę uszczuplona, ale daje rezultaty na poziomie 90%, co gwarantuje naprawdę długie i bezproblemowe użytkowanie klimatyzacji w okresie na pewno do 6 miesięcy. Także dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam Was z tej strony Rafał z Detailing Ozon Mat Płock. Zapraszam do kolejnych materiałów. Tam widać księżyc. Miłego oglądania. Trzymajcie się. Hej! Test typowo konsumencki. Hej, 15 minut temu zarzucona mgła, która pracuje dla Was specjalnie taki krótki materiał. Mgła na bazie jonów srebra, żeby pozbywać się wszystkich śmierdzących rzeczy i żeby nie zalewać auta. I po praniu robi fajnie robotę, bo robi taką, generalnie tworzy Wam taką perspektywę i strukturę w materiale takiego czystego, świeżego auta, które jest newralgiczne, nieśmierdzące, neutralne, bardzo fajnie działające. Zobaczcie sobie, jak ta mgła pracuje ponad 15 minut temu. Widzicie? Zobaczcie sobie. Teraz Wam uchylę tył. Ciężko to jest pokazać. O! Dobra, zamykamy, niech ta mgła sobie pracuje. Materiały nie są pozalewane. Jest wszystko suche, ale zobaczcie, jaka jest bardzo delikatna ta mgiełka. Zaraz Wam to podświetlę. Normalnie widać, jak ta mgła pracuje, zobaczcie. I to, co chcę Wam pokazać, zobaczcie. Widzicie? Patrzcie, jak ona fajnie sobie siedzi, jak superancko to wygląda, a nie mamy zalane. Materiały są suche. To jest taka bardzo, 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 nie wiem, czy Wy to widzicie. Ciężko to jest pokazać, taka bardzo, bardzo drobinkowa kropelka. Zobaczcie, ona się tak fajnie mieni i to Wam działa w strukturze materiału. I tak zostawiacie sobie na godzinę i temat macie załatwiony, a nie macie przemoczonych plastików, nic. Ręcznie tego nie naniesiecie. Ta mgła Wam bardzo fajnie pracuje. Zobaczcie, tu nic nie jest mokre. Patrzcie, ja mam inaczej Wam pokażę. No świeć.
Zobaczcie. Ja mam suche ręce. Superancko to pracuje. Widać, jak ta mgła teraz. O. Ona sobie pracuje. Dobra, zostawiam to. Niech to sobie siedzi nawet do rana. Także taki materiał dla Was. Na szybko. Będę Wam trochę zdradzał tych tajników. Zobaczcie jeszcze w bagażniku. Widzicie? Widzicie, jak to pracuje? Zobaczcie. Fajnie. Dobra, taki krótki materiał dla Was. Jak się pozbywać właśnie zapachów po ozonowaniu. Jak szybciutko w studiu detailerskim zrobić robotę, że w przeciągu 2 godzin można wydać auto po ozonowaniu i praktycznie ozonu nie będzie czuć. Do usłyszenia, do zobaczenia, hej.